W Rydzyńskiej Hali odbywa się turniej pod nazwą Rap Cup dla roczników dwa tysiące jedenaście do aż rocznika dwa tysiące szesnaście. Turniej organizowany jest przez Rydzyńską Akademię Piłkarską przy wsparciu miasta i gminy Rydzyna. W dzisiejszym turnieju biorą udział takie zespoły jak A P R Jarocin, A P Dąbcze, Piast Poniec, Promień Krzywiń, Futbol Akademii Leszno, Gaz Krobia i oczywiście zespoły naszej Rydzyńskiej Akademii. W dzisiejszym meczu najważniejsza jest dobra zabawa i gra fair play, dlatego wszystkie mecze odbywają się bez zapisywanych wyników, nie prowadzimy klasyfikacji końcowej. Każdy zespół otrzymuje identyczny medal, także najważniejsza jest dobra zabawa i integracja młodych zawodników.